Cześć, nazywam się Tomek Nitka, chociaż wszyscy mówią na mnie Nitas. Jestem szefem instruktorów freedivingu w Deepspocie. Freediving zacząłem uprawiać ponad 20 lat temu i wtedy był to sport kompletnie u nas nieznany, uprawiała go garstka osób. W związku z tym, żeby przejść jakiekolwiek przeszkolenie, musiałem wyjechać za granicę. Pojechałem w 2003 roku do Umberto Pellizzariego, 17-krotnego rekordzistę świata we freedivingu. I od tego czasu freediving zaczął stawać się coraz ważniejszą częścią mojego życia. Rok później, w 2004 roku, ustanowiłem 3 rekordy Polski. Wprawdzie w tej chwili są one już dawno zapomniane, ale wówczas było to dla mnie bardzo ważne przeżycie. I wraz z kolegami zacząłem prowadzić nieformalne szkolenia. A później zrobiłem kurs instruktorski i stałem się regularnym instruktorem freedivingu. Od tego czasu przez moje ręce przewinęło się kilkuset freediverów, których przeszkoliłem. A ostatnio napisałem nawet książkę o freedivingu, ale nie tylko o freedivingu, bo jest to książka o wyrównywaniu ciśnienia w uchu środkowym we freedivingu i w nurkowaniu sprzętowym. W Deepspocie prowadzę szkolenia na wszystkich poziomach zaawansowania, specjalistyczne warsztaty i rozwiązuję indywidualne problemy nurków. A ponadto czuwam nad tym, żeby poziom naszej kadry instruktorskiej był jak najwyższy. Zapraszam na wspólne nurkowanie w Deepspot.